Marsz Podległości Słowian. Organizator okupant Watykan. Triumf ciemnej strony mocy nad Lechitami. Patronat medialny Radio Maryja i Telewizja Trwam. Tuba okupanta. Patron Józef Piłsudski, agent niemiecki, szkodnik. Polska. Jest to nazwa rzymsko-watykańskiej prowincji do ściągania haraczu. My jesteśmy Słowianami, Lechitami. Okupant zniszczył naszą tożsamość. Odciął nas od korzeni. To są specjaliści, sataniści od czarnej magii. Nazwali nas Polakami. Polska wywodzi się od wyrazu Polachach, czyli jest już po Lachach, czyli już ich nie ma, czyli Polak, Polska jest to nazwa przeklęta. Wolność wynika z wiedzy. Jeśli pragniemy wolności, trzeba mieć wiedzę, co tu się dzieje. Niewiedza to niewola, a to jest marsz niewolników.